Złom dobry 22 stycznia w niedzielę. Dzisiaj nie ma Monstera, dzisiaj nie ma Tigera. Pomarańcza jest teraz. Pomarańcza. Są ludzie, którzy, wiecie, 50 lat komunizmu spowodowało, że są ludzie, którzy pracę jedynie kojarzą z pracą na etacie. Przeczytamy teraz komentarz. <clears throat> Lubię, jak się wybielasz na swoją stronę, typowe dziecko z piaskownicy. No to Robert, ty musisz żyć z YouTube'a. Ja dobrze zarabiam, a do tego fajny pieniążek wlatuje z zabawy złomem. Więc czy ja będę na YouTube, czy nie, to mnie to lata. YouTube'a to zabawa, ale ty nigdy tego nie zrozumiesz, no bo to jak mówisz, twoje nowe utrzymanie. Skoro orzeł wysoko lata i etat sprawia ból, zostaje YouTube'a i zbieranie złomu. Także żebyś nie był głodny, dzięki zwyczajny, że dzięki tobie nie chodzę głodny. Także żebyś nie był głodny, obejrzałem parę twoich reklam, a teraz dobranoc. Dzięki zwyczajnemu 50 nie chodzę głodny. Widzicie? Mam nawet pomarańcze. Będę ją spożywał i napisze mi ktoś, czy nie boję się jeść tej pomarańczy, która jest bez zapachu, bez pestek i pędzona jest sztucznymi nawozami. Czy się nie boję? No właśnie. Teraz troszeczkę słów prawdy. Inny komentarz, który wczoraj cytowałem, przepraszam. Muszę go znaleźć. A, jest ten komentarz. Bucha ha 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 ha. Rzuciłeś pracę i zebrasz opaczki. Mniemam, że to chodzi o żebrasz. Rzuciłeś pracę i żebrasz opaczki. Zaraz sprawdzimy, czy rzuciłem pracę i czy żebram opaczki. Pozdrawiam użytkownika Tomas87 z Łodzi. Tomas87 mi napisał na Messenger wczoraj czy przedwczoraj, że chce mi wysłać kolejną paczkę, o którą nie prosiłem i nie żebrałem, więc przyjdzie prawdopodobnie paczka od kolegi z Łodzi, od Tomasa 87.
No i zaraz sprawdzimy, czy rzuciłem pracę. Bo zwyczajny pracuje dalej i utrzymuje takich nierobów jak ja. Tak? Coś wam pokażę. Ale na chwilę na pomarańcze skieruję, żebyście mogli sobie uzmysłowić, że to dzięki zwyczajnemu 50 mam takie rarytasy. Nie chodzę głodny. Tak. I teraz zobaczymy. Udowodnię wam, że praca to nie jest tylko na etacie. Coś wam pokażę. Wszedłem na mój kanał, na statystyki. Kiedyś mi pewien cudzoziemiec ostrzegał mnie, że jeżeli będę pokazywał te rzeczy, to mi usuną kanał. Więc nie usuną mi kanału. <clears throat> Pokażę wam coś, ale nie wszystko. Muszę jechać troszeczkę naokoło, żebyście nie wszystko zobaczyli. To jest mój kanał, żeby nie było, że to nie jest mój kanał. Jest to mój kanał? Jest to mój kanał, tak? Twój kanał. Zawodowy zbieracz złomu. I teraz uwaga. Widzów o słabych nerwach proszę o zamknięcie oczu. Oraz tych, którzy uważają, że na etacie jedynie można pracować. Statystyki kanału. Uwaga, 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 uwaga. Ciężka praca. Ciężka praca się opłaciła. Dzięki opublikowaniu większej liczby filmów Twój kanał uzyskał o 78% więcej wyświetleń niż zwykle. Ciężka praca. Ciężka praca się opłaciła. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Pauzunia. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. Dziękuję, że moje filmy oglądacie, komentujecie i nie znikacie. Ja zniknę teraz na jakiś czas, ponieważ przeszkadzam wielu. Zniknę. Zniknę i zajmę się ciężką pracą. Wszystkiego dobrego od zawodowego.